Ile maksymalnie może trwać egzamin na prawo jazdy? Zacznijmy od tego, że czas egzaminacyjny jest czasami wydłużany z waszej winy. Po pierwsze dlatego, że dynamika jazdy pozostawia wiele do życzenia. Po drugie dlatego, że trzeba powtarzać zadania egzaminacyjne, a nie zawsze w tym samym rejonie. Tutaj zaraz da się to zadanie powtórzyć jakoś mm, ponownie, więc ten egzaminator musi jechać dalej, żeby znaleźć odpowiednie miejsce na powtórzenie tego samego zadania egzaminacyjnego. Na przykład musi znaleźć jednokierunkową albo objechać i jeszcze raz tą jednokierunkową trafić, co w oczywisty sposób wydłuża czas egzaminu. Kolejna sprawa to jest natężenie ruchu drogowego. Jeżeli są korki, jeżeli jest y, większe natężenie ruchu drogowego, to w sposób naturalny ten egzamin na prawo jazdy się wydłuża. Ale uwierzcie mi, nikomu nie jest na rękę, ani egzaminatorowi, ani wam wydłużenie czasu egzaminu na prawo jazdy. No hello, czy chciałoby wam się pracować dłuż, dłużej, chociaż moglibyście pracować krócej? No nie, ten egzaminator jest zwykłym, normalnym gościem i on też chce jak najszybciej skończyć ten egzamin na prawo jazdy. Oczywiście nie skończyć dlatego, żeby was uwalić od razu, tylko żeby jak najszybciej wyjeździć ten program egzaminacyjny, wrócić do środka ruchu drogowego, zjeść kanapki, kanapkę, wypić sobie herbatkę i już. Ale nie słuchajcie tych bzdur egzaminacyjnych, że egzaminator jeździł ze mną tak długo, aż w końcu oblałem egzamin na prawo jazdy. No bo on jechał z tobą tak długo, powtarzał zadania egzaminacyjne, bo musiał powtórzyć te zadania egzaminacyjne. Dlatego dla osoby egzaminowanej wydawało się, że on tak długo ze mną jeździ, żeby mnie oblać. Nie, on jeździ z tobą tak długo, bo musi w kółko powtarzać zadania egzaminacyjne, które nie są po kolei zaliczane.